Czy ktoś się kiedyś zastanawiał, no wiesz, skąd w ogóle wzięła się Europa, jaką znamy? Gdzie są te korzenie naszej kultury, nauki, nawet polityki?
Witam.
Dziś zabierzemy słuchaczy w taką podróż w głąb historii, właśnie tam, do kolebki naszej cywilizacji starożytnej Grecji.
Rzeczywiście, to fascynująca podróż. Warto pamiętać, że sami starożytni Grecy nie mówili Grecja. Nazywali swoją ojczyznę Helladą, a siebie Hellenami.
Hellada i Hellenowie?
Tak. I to właśnie tam, na południu Półwyspu Bałkańskiego i tych licznych wysp Morza Egejskiego, tam narodziło się mnóstwo idei, które, no cóż, kształtują nasz świat po dziś dzień.
Okej, to może rozpakujmy to po kolei. Zacznijmy od samej krainy. Jak ta Hellada wyglądała? Jakie, no wiesz, położenie, góry, morze? Jak to wszystko wpłynęło na życie ludzi?
To jest kluczowe, tak. Geografia to podstawa.
A potem język.
A potem cofniemy się jeszcze dalej, do epoki brązu. Poznamy dwie niesamowite cywilizacje, które były tam przed tą Grecją klasyczną. Mówię o kulturze minojskiej na Krecie i mykeńskiej na kontynencie.
Czasy legend króla Minosa, bohaterów spod Troi.
Dokładnie te. Potem zobaczymy, co się wyłoniło po upadku tamtych światów, z tych tak zwanych wieków ciemnych, czyli narodziny czegoś zupełnie wyjątkowego, greckiej polis.
Czyli polis, miasto-państwo. Wyjaśnimy, co to było, jak działało, no i kto tam właściwie rządził, kto był obywatelem.
Mhm. A na koniec ruszymy jeszcze śladami Greków, którzy opuszczali swoje domy. Wielka kolonizacja. Zobaczymy, dlaczego to robili i gdzie dotarli.
Czyli chcemy prześledzić krok po kroku, jak z małych osad powstała cywilizacja, która, no nie da się ukryć, zmieniła bieg historii. Gotowi?
No to zaczynajmy.
Dobrze. To na początek. Grecja. Co pierwsze przychodzi na myśl? Pewnie słońce, plaże, wyspy.
I słusznie, ale starożytna Hellada to przede wszystkim góry.
Góry.
Tak, góry. Pokrywają naprawdę dużą część półwyspu. Tworzą takie naturalne bariery, małe, często odizolowane doliny i kotliny.
Czyli trudno było się przemieszczać.
Bardzo. Komunikacja lądowa była, no cóż, wyzwaniem. Pomyślmy, jak ciężko było podróżować między regionami, kiedy dróg było mało, a te, które były, wiodły przez trudne przełęcze.
To pewnie wpływało na rozwój.
Oczywiście.
Poszczególne społeczności rozwijały się trochę w izolacji, tworzyły własne tradycje, własne systemy polityczne, no i mamy ten najsłynniejszy szczyt, Olimp, mityczna siedziba bogów. Ale jednocześnie.
Brakowało ziemi.
Tak, ziemi uprawnej było stosunkowo niewiele. Skupiała się głównie w większych dolinach jak Tesalia czy Beocja albo na nielicznych równinach. To był towar deficytowy.
Ale mieli coś innego, co ich łączyło. Morze.
No właśnie, Morze Egejskie, Jońskie, długa poszarpana linia brzegowa, mnóstwo zatok, półwyspów, tysiące wysp. To wszystko sprawiało, że Grecy, no, naturalnie zwrócili się ku morzu.
Stało się ich drogą.
Dokładnie, jak taka starożytna autostrada. Łączyło to, co góry dzieliły. Umożliwiało podróże między wyspami, do Azji Mniejszej, gdzie też mieszkali Grecy i dalej. Było źródłem jedzenia, no bo rybołówstwo,
Ale przede wszystkim handel.
handel.
Grecy eksportowali to, co u nich dobrze rosło. Oliwę z oliwek, wino, no i ceniono ceramikę. A sprowadzali to, czego im brakowało, na przykład zboże, metale.
Czyli geografia, góry i morze miała absolutnie kluczowy wpływ na to, czym się zajmowali. Zdecydowanie. Można powiedzieć, że ukształtowała ich charakter. Spójrzmy zresztą na mapę na stronie 45. Widać tam doskonale te liczne wyspy, tę poszarpaną linię brzegową Azji Mniejszej. To wszystko sprzyjało żegludze. No i klimat. Idealny pod oliwki i winorośl.
Okej, ale zanim pojawili się ci Hellenowie, których znamy z późniejszych czasów, z Aten, Sparty, to już wcześniej coś tam się działo, prawda? Cofnijmy się na Kretę, jakieś 4000 lat temu. Kultura minojska.
Tak, cywilizacja minojska, nazwana od mitycznego króla Minosa. To była pierwsza tak wysoko rozwinięta cywilizacja epoki brązu w Europie. A jej centrum? Potężne kompleksy pałacowe, najsłynniejszy w Knossos.
Te pałace podobno były ogromne i bez murów obronnych. To trochę dziwne, nie?
Rzeczywiście, ogromne, wielopoziomowe budowle, pełne sal, korytarzy, dziedzińców, a fortyfikacji brak. To sugeruje, że Minojczycy czuli się bardzo bezpiecznie na swojej wyspie. Być może dzięki flocie.
A w środku? Jak to wyglądało? Rekonstrukcja na stronie 44 pokazuje coś niesamowitego.
Tak, wnętrza musiały być przepiękne. Zachowały się fragmenty kolorowych fresków. To są malowidła na ścianach. Przedstawiają sceny z życia dworu, przyrodę, jakieś tajemnicze rytuały, słynne przeskoki przez byka na przykład.
Fascynujące.
W pałacach były też liczne warsztaty rzemieślnicze. To pokazuje wysoki poziom organizacji, gospodarki. Minojczycy byli przede wszystkim potęgą morską, kontrolowali handel na Morzu Egejskim. Mieli nawet własne pismo.
Pismo.
Tak zwane pismo linearne A.
Tylko jest jeden problem.
Jaki?
Do dziś go nie odczytaliśmy, co tylko dodaje tej kulturze aury tajemnicy.
Okej, czyli Kreta, Minojczycy. Ale wspomniałaś też o innej kulturze, na kontynencie.
Tak, mniej więcej od około 1300 roku pół naszej ery, kiedy kultura minojska jeszcze kwitła, na kontynencie greckim, w Grecji właściwej, zaczęła rosnąć w siłę inna cywilizacja – mykeńska.
Mykeńska. Nazwa od Myken, prawda? Ci to chyba byli inni niż Minojczycy, bardziej wojowniczy.
Zdecydowanie ich główne ośrodki Mykeny, Tirins, Pylos wyglądały zupełnie inaczej. To były potężne twierdze, otoczone masywnymi murami obronnymi.
Te słynne mury cyklopie.
Dokładnie te, zbudowane z gigantycznych, nieobrobionych bloków kamiennych. Wyglądały tak potężnie, że późniejsi Grecy wierzyli, że tylko mityczni cyklopi mogli je zbudować. No bo jak inaczej?
A co jeszcze wiemy o Mykeńskach? Złota maska Agamemnona, skarbiec Atreusza. Zdjęcia na stronie 45 robią wrażenie.
Tak. To była kultura arystokracji wojskowej. Władcy byli chowani we wspaniałych grobowcach kopułowych. Ten skarbiec Atreusza to właśnie taki grobowiec, nie skarbiec. A w Mykenach archeolog Heinrich Schliemann odkrył bogato wyposażone groby szybowe. I tam znalazł tę słynną złotą maskę grobową. Nazwał ją maską Agamemnona.
Agamemnona, czyli legendarnego wodza Greków spod Troi? Czy to znaczy, że wojna trojańska, ta z Iliady Homera, to właśnie czasy mykeńskie?
Wszystko na to wskazuje. To właśnie z cywilizacją mykeńską historycy łączą wydarzenia, które stały się kanwą dla eposów Homera. Oczywiście sama wojna trojańska w tej formie opisanej przez Homera to pewnie legenda, ale...
Ale coś musiało być na rzeczy.
Tak, badania archeologiczne potwierdzają, że Mykeńczycy byli potężni, prowadzili dalekie wyprawy morskie, handel, ale też wojny. Niestety, około 1200 roku PNE ta cywilizacja, no cóż, upadła gwałtownie.
Co się stało?
Dokładnie nie wiemy. Pałace spalono, pismo, które używali, pismo linearne B, które w przeciwieństwie do A udało się odczytać jako wczesną Grekę, zanikło. Nastąpił regres gospodarczy, kulturowy. Grecja wkroczyła w tak zwane wieki ciemne.
Brzmi mrocznie. Wieki ciemne. Okres upadku chaosu. Ale, jak to mówią, po burzy wychodzi słońce. Z tych wieków ciemnych, tak gdzieś od VIII wieku przed naszą erą, wyłoniło się coś zupełnie nowego. Fundament klasycznej Grecji. Polis.
Tak, polis to jest słowo klucz do zrozumienia starożytnej Grecji. Zwykle tłumaczymy je jako miasto-państwo. I to jest dobre przybliżenie.
Czyli co to dokładnie było?
To był niewielki, samorządny organizm polityczny. Obejmował miasto, zwane Asty, i otaczające je tereny wiejskie, chora, gdzie ludzie uprawiali ziemię.
Ale najważniejsze, każda polis była niezależna. Miała własne prawa, władzę, armię, nawet własnych bogów opiekuńczych.
Takie mini państwo. A jak duże?
Zaskakująco małe. Większość nie przekraczała 100 kilometrów kwadratowych. To mniej więcej tyle, co dzisiejsza gmina albo mały powiat. Oczywiście były wyjątki, Ateny czy Sparta kontrolowały większe obszary, ale typowa polis była naprawdę niewielką wspólnotą.
A jak wyglądało centrum takiej polis? Ilustracja na stronie 46 pokazuje Akropol, Agorę.
Tak, każda polis miała dwa kluczowe miejsca. Po pierwsze Akropol, ufortyfikowane wzgórze. Tam zwykle były najważniejsze świątynie. No i w razie ataku było to miejsce schronienia. A u stóp Akropolu rozciągała się agora.
Agora, czyli rynek.
Rynek, tak, ale nie tylko. To był główny plac miasta, centrum życia publicznego. Tam się handlowało, ale przede wszystkim tam obywatele się spotykali, dyskutowali, podejmowali decyzje polityczne. To było serce polis. No i oczywiście port, jeśli miasto leżało nad morzem.
Wspomniałaś obywatele. Kto mógł nim być? Czy każdy mieszkaniec polis miał coś do powiedzenia?
Oj nie, absolutnie nie. Obywatelstwo w greckiej polis to był przywilej, nie prawo dla wszystkich.
A kto miał ten przywilej?
Z reguły tylko dorośli mężczyźni. I to urodzeni w danej polis z rodziców, którzy też byli obywatelami. Tylko oni mieli prawo uczestniczyć w zgromadzeniu ludowym, czyli eklezji, wybierać urzędników, decydować o losach państwa.
A co z resztą? Kobiety? Dzieci? Cudzoziemcy? Niewolnicy?
Kobiety, nawet jeśli pochodziły z rodzin obywatelskich, były wykluczone z polityki. Praw obywatelskich nie mieli też cudzoziemcy, którzy mieszkali na stałe w polis. Nazywano ich metojkami. No i oczywiście niewolnicy, a tych było sporo w wielu polis.
Czyli obywatelstwo to były prawa, ale pewnie i obowiązki.
Najważniejszym obowiązkiem była obrona polis.
Służba wojskowa?
Tak, trzon armii greckiej stanowili hoplici, ciężko zbrojni piechurzy. Zobaczmy ilustrację hoplity na stronie 46.
Wygląda imponująco.
No właśnie. Każdy obywatel, którego było na to stać, musiał sam kupić sobie uzbrojenie. Hełm, pancerz, nagolenniki, duża, okrągła tarcza hoplon, stąd nazwa hoplita, no i włócznia oraz miecz.
I jak walczyli?
W zwartej formacji, ramię w ramię, tworzyli taki mur tarcz i włóczni zwany falangą.
Ta taktyka wymagała ogromnej dyscypliny i poczucia wspólnoty. Walka za polis to był honor i obowiązek obywatela.
Skoro tych poleis było tak dużo, setki, a ziemi uprawnej mało, jak mówiłaś, to chyba zaczęło się robić ciasno.
Dokładnie. Wzrost liczby ludności plus ograniczona ilość ziemi w górzystej Grecji to stało się poważnym problemem. Do tego dochodziły jeszcze konflikty wewnętrzne w poleis, walki polityczne, społeczne.
I co z tym zrobili?
Znaleźli rozwiązanie. Gdzieś od VIII wieku PNE zaczęli masowo emigrować i zakładać nowe osady poza Helladą. Nazywamy to wielką kolonizacją.
Brzmi jak wielka wyprowadzka. Ale czy to była taka chaotyczna ucieczka? Kto pierwszy, ten lepszy?
Niezupełnie. Chociaż pewnie zdarzały się i takie sytuacje. Ale często zakładanie kolonii było jednak zorganizowanym przedsięwzięciem.
To znaczy?
Miasto matka, czyli metropolis, wybierało grupę kolonistów spośród obywateli. Wybierano też przywódcę wyprawy. Co ciekawe, często przed wyruszeniem zasięgano rady wyroczni. Na przykład tej słynnej w Delfach. Pytano Apollina o radę, gdzie płynąć, czy wyprawa się powiedzie. Chciano mieć boską aprobatę.
Czyli to było w pewnym sensie zaplanowane. A co działo się, gdy już dotarli na miejsce i założyli nową osadę? Czy była ona zależna od tej metropolis?
Nie. I to jest bardzo ważne. Nowa kolonia stawała się samodzielną, niezależną polis. Taką samą jak ta, z której pochodzili osadnicy.
Ale jakieś więzi pozostawały?
Oczywiście, bardzo silne więzi, sentymentalne, religijne, często też handlowe. Symbolem tej więzi było to, że koloniści zabierali ze sobą święty ogień z ogniska publicznego z Prytanejonu miasta matki i zapalali go w nowej osadzie. Czcili tych samych bogów, mówili tym samym dialektem.
A transport? Chyba tylko morzem. Ilustracja statku na stronie 49 pokazuje, jak mogły wyglądać te podróże.
Tak, oczywiście, droga morska była podstawą. Statki napędzane wiosłami i żaglami przewoziły kolonistów, ich dobytek, nadzieję.
Gdzie oni właściwie dotarli? Jak daleko sięgał ten grecki świat dzięki kolonizacji? Mapa na stronie 49 pokazuje ogromny zasięg.
Prawie wszędzie, w całym basenie Morza Śródziemnego i nad Morzem Czarnym, wybrzeża dzisiejszej Turcji, Włoch, Francji, Hiszpanii, Libii, Egiptu, także Bułgarii, Rumunii, Ukrainy nad Morzem Czarnym.
Niesamowite.
Szczególnie intensywnie zasiedlili południową Italię i Sycylię. Ten obszar był tak przesiąknięty grecką kulturą, że Rzymianie nazwali go później Magna Grecia, Wielka Grecja.
Wielka Grecja.
Piękna nazwa. A jakieś konkretne miasta, które znamy do dziś?
Oczywiście. Syrakuzy na Sycylii na przykład, zdjęcie na stronie 50 pokazuje pozostałości, Tarent, Neapol we Włoszech, Marsylia we Francji, nawet Bizancjum, późniejszy Konstantynopol, a dziś Stambuł, to też była grecka kolonia.
Jakie to miało znaczenie, ta cała ekspansja?
Ogromne. Po pierwsze, rozlało grecką kulturę po wielkim obszarze. Język, pismo alfabetyczne, wierzenia, no i tę formę polis. Po drugie, stworzyło gigantyczną sieć handlową. To ożywiło gospodarkę całego regionu. Kolonie dostarczały do Grecji surowce, zboże, a dostawały w zamian oliwę, wino, ceramikę, rzemiosło.
Ale pewnie nie zawsze było pokojowo.
Oczywiście, że nie. Prowadziło to też do rywalizacji, do konfliktów z innymi ludami, na przykład z Fenicjanami, którzy też byli wielkimi żeglarzami i kolonizatorami. Było o co walczyć, o kontrolę nad szlakami handlowymi, nad zasobami.
Mówiliśmy na początku, że Grecja była podzielona na setki niezależnych poleis i że często ze sobą walczyły. Ateny, Sparta to najbardziej znany przykład, prawda?
Tak, te konflikty były stałym elementem greckiej historii.
No właśnie. Czy w takim razie ci wszyscy Grecy, Hellenowie, czuli, że mimo wszystko coś ich łączy? Czy istniało coś takiego jak poczucie wspólnoty, helleńskiej tożsamości?
Zdecydowanie tak. Pomimo tego politycznego rozbicia, tych ciągłych wojen między poleis, Hellenowie mieli bardzo silne poczucie odrębności od innych ludów i świadomość wspólnoty kulturowej.
Co ich łączyło?
Przede wszystkim wspólny język. Chociaż istniały różne dialekty, to jednak Grecy mogli się ze sobą porozumieć. Po drugie, wspólna religia.
Bogowie olimpijscy, Zeus, Hera, Atena.
Tak, wierzyli w ten sam panteon bogów, znali te same mity, które opowiadały o bogach, herosach, wyjaśniały świat. To była wspólna podstawa ich światopoglądu.
Były też chyba jakieś miejsca kultu ważne dla wszystkich Greków.
Oczywiście istniały sanktuaria panhelleńskie, czyli ogólnogreckie, jak słynna wyrocznia Apollina w Delfach, dokąd pielgrzymowano z całej Grecji po radę, albo sanktuarium Zeusa w Olimpii. I tu dochodzimy do czegoś naprawdę niezwykłego.
Igrzyska.
Dokładnie, Igrzyska Olimpijskie. Te najsłynniejsze odbywały się co 4 lata właśnie w Olimpii, na cześć Zeusa. Pierwsze datuje się tradycyjnie na 776 rok przed naszą erą. Oś czasu na stronie 44 to pokazuje. I ta data stała się dla Greków punktem odniesienia w liczeniu czasu.
A ten słynny pokój olimpijski.
Tak, Ekechoria, święty pokój. Ogłaszano go w całej Grecji na czas igrzysk. Zawieszano wszystkie wojny po to, żeby zawodnicy i widzowie mogli bezpiecznie dotrzeć do Olimpii i wrócić. To pokazuje, jak ogromną wagę przywiązywano do tego wydarzenia.
To była manifestacja heleńskiej jedności ponad podziałami. No i wreszcie poczucie wspólnoty budowali też przez odróżnianie się od innych, od tych, których nazywali barbarzyńcami.
Barbarzyńcy, kto to był?
Początkowo to słowo oznaczało po prostu kogoś, kto mówił niezrozumiałym językiem. Dla ucha Greka brzmiało to jak taki bełkot, barbar, stąd nazwa.
Czyli niekoniecznie chodziło o dzikusów.
Nie na początku, ale z czasem nabrało to też znaczenia kulturowego. Barbarzyńca to był ktoś obcy, nie Grek, stojący niżej cywilizacyjnie w ich mniemaniu. Jak zauważył historyk Tukidydes, co ciekawe, sama nazwa Hellenowie na początku odnosiła się do małego plemienia, ale z czasem objęła wszystkich mówiących po grecku, podkreślając ich wspólną kulturę w opozycji do reszty świata barbarzyńców. Mamy nawet cytat z Tukidydesa na stronie 50.
Niesamowite. Jak z tych wszystkich elementów, geografia, te wczesne cywilizacje, potem polis, kolonizacja, wspólna kultura i jak to wszystko złożyło się na ten fascynujący świat starożytnych Helenów. To może na koniec podsumujmy te najważniejsze punkty. Taka ściągawka, co warto zapamiętać.
Dobry pomysł. Myślę, że jest 6 takich kluczowych kwestii.
Geografia. Grecja to góry i morze. Góry izolowały, sprzyjały powstawaniu małych społeczności. Morze łączyło, umożliwiało żeglugę, handel.
Okej, po drugie.
Pierwsze cywilizacje. Pamiętajmy o dwóch. Minojskiej na Krecie, pałace bez murów, potęga morska, tajemnicze pismo linearne A. I mykeńskiej na kontynencie, warowne twierdze, groby kopułowe, tło wojny trojańskiej, odczytane pismo linearne B.
Dobrze. Trzeci punkt.
Polis. Po wiekach ciemnych narodziło się miasto-państwo, mała, niezależna wspólnota polityczna, z centrum w postaci Akropolu, czyli wzgórza ze świątyniami i agory placu publicznego.
Czwarty.
Obywatelstwo. To był przywilej nielicznych, głównie dorosłych mężczyzn urodzonych w polis. Wiązało się z prawami politycznymi, ale i obowiązkiem obrony, hoplita, falanga.
Piąty punkt.
Kolonizacja.
Tak, kolonizacja. Odpowiedź na przeludnienie i brak ziemi. Grecy zakładali liczne, niezależne kolonie w całym basenie Morza Śródziemnego i Czarnego. Szerzyli swoją kulturę, rozwijali handel.
I ostatni, szósty punkt. Wspólnota Hellenów. Mimo podziałów politycznych, Greków łączył wspólny język, religia, mity. Łączyły ich też panhelleńskie sanktuaria jak Delfy i igrzyska jak te w Olimpii. No i poczucie odrębności od niegreków, czyli barbarzyńców.
To były naprawdę solidne fundamenty. Na nich później wyrosły te wszystkie osiągnięcia klasycznej Grecji, które podziwiamy do dziś. Filozofia, demokracja, sztuka, nauka. Idee, które narodziły się w tym świecie, wciąż jakoś z nami rezonują.
I może na sam koniec taka myśl.
Do zastanowienia. Jak inaczej mogłaby potoczyć się historia, gdyby geografia Grecji była zupełnie inna? Gdyby zamiast tych gór i tysięcy wysp była to jedna wielka żyzna równina, taka, która sprzyjałaby powstaniu jednego dużego państwa, jak w Egipcie czy Mezopotamii.
Ciekawe pytanie.
Czy w takich warunkach narodziłyby się te same idee rywalizacji, wolności obywatelskiej, różnorodności politycznej, tego dziedzictwa Hellady? Czy może wszystko wyglądałoby zupełnie inaczej? Zostawmy to pytanie otwarte.